Taki gość, który się opalał na plaży. Nie, robił tak wiele razy, ale i na szczęście nic się nie stało. Choć dzisiaj nie miał szczęścia. Jeśli spadnie na was palma, to nie liczcie na jakąkolwiek pomoc. Najwyżej to będziecie tak robić i po prostu was zmiażdży i po prostu nie będziecie. I zginiecie po prostu. Sobie ci taki dwaj goście, które sobie po prostu gadali i było bardzo fajnie, tylko że gadali na drodze, a z drugiej strony było auto, które ma zaraz odpalić. I może się skończyć to dla nich bardzo źle. Teraz auto startuje i nadjeżdża i giną. No niestety zostało po ich tylko takie małe kawałeczki. Choć nie na milion kawałeczków. Jakby słyszeli nadjeżdżającego samochoda, to by nie zginęli. Taki gość, który był sobie taki gość, który nie wiedział, jak jechać na hulajnodze elektrycznej. Jednak wiedział, jak włączyć i jechać, ale nie wiedział, który to hamulec. Dlatego włączył, chciał trochę pojeździć, ale za bardzo przyspieszył i jechał i dostał bardzo dużego krwotoku. Jeszcze hulajnoga go cały czas rzucała. No i zginął. Jeśli się pojedzie i będzie się otarć, będziemy się trzeć się o podłogę, to nie jest, to niestety, ale to jest zły pomysł. Jeśli cały czas będziemy jechać bardzo dużą prędkością, a jak się walnie w ścianę, to jeszcze jest gorzej, więc niestety, ale zginął.